I tak jak już wspomniał profesor Roszkowski, słowo demokracja jest wyjątkowo zafałszowanym słowem, takim widmem, które, które krąży w naszych umysłach i w tej debacie również. I koncentruje naszą uwagę. My musimy koniecznie rozmawiać o demokracji. Naprawdę? Mnie problem demokracji tak bardzo nie interesuje. Mnie interesuje inny problem, państwa również, prowadzących, prowadzącego również. Interesuje nas problem naszej wspólnoty politycznej, a nie demokracji, wspólnoty politycznej. To jest rzecz najważniejsza. Opis tego, czym jest wspólnota polityczna, z jakich elementów istotnych się składa, a także to pytanie takie bardziej zmierzające w stronę ideału, prawda? Jak powinna wyglądać dobrze zorganizowana wspólnota polityczna. I to są podstawowe pojęcia. Moje doświadczenie dotyczy tego, jak ja się czuję tu i teraz w naszej wspólnocie politycznej.
Jak się czujesz, powiedz?
Jak się czuję?
Tak.
<laughs> No jest ciekawie, jest ciekawie, bez, <laughs> bez wątpienia, prawda? Można powiedzieć, im jest gorzej, tym jest bardziej ciekawie, bo to są pewne problemy do przemyślenia.
No jest, jesteśmy obiektem eksperymentu, jak się dowiedzieliśmy z poprzedniego panelu, więc jesteśmy takimi królikami i możemy obserwować siebie, jak te eksperymenty są na nas wykonywane.
Tak, ale to jest taka charakterystyka bios theoretikos, czyli takiego życia teoretycznego, badacza, który chce przede wszystkim zrozumieć, ale też nie tylko po to, żeby rozumieć, tylko po to, żeby sensownie żyć, żeby także tą rzeczywistość, która nas otacza, jakoś, jakoś potem naprawiać. Ale żeby tak właśnie troszeczkę i teoretycznie, a potem ponaprawiać, no to ja chcę no, parę słów powiedzieć. Proszę Państwa, o tej iluzoryczności, widmo, fantomowości, można powiedzieć, demokracji. Proszę Państwa, nawet to, że ten panel jest poświęcony przeszłości i przyszłości demokracji, pokazuje, że tak się wydaje również organizatorom, że problem demokracji jest najważniejszy. Nie jest najważniejszy. Jest element demokratyczny we wspólnocie politycznej, ale jest tylko jednym z wielu elementów i, i, i niekoniecznie najważniejszym. Bywają takie sytuacje, że ten element demokratyczny dominuje. Przeszłość demokracji. No ja myślę, że takim kulminacyjnym punktem demokracji, który jest zapisany i pięknie udokumentowany, to jest, to jest rok czterysta trzydziesty pierwszy przed Chrystusem. W drugim roku wojny peloponeskiej Perykles, no, główna postać ówczesnej demokracji, wygłasza mowę pogrzebową ku czci poległych w, w pierwszym roku wojny peloponeskiej Ateńczyków. I tam mamy, możecie Państwo, zachęcam sięgnąć, krótki fragment, który jest wspaniałą pieśnią ku czci demokracji. I to jest szczyt demokracji, ale jednocześnie w pewnym sensie koniec demokracji, bo akurat <laughs> to Perykles, wybitna postać. Proszę Państwa, to jest bardzo ciekawe. Demokracja, rządy ludu, prawda? A tu jest Perykles, który przez piętnaście lat jest wybierany strategiem, czyli głównodowodzącym, prawda? I ten Perykles doprowadza do wojny peloponeskiej, która niszczy Ateny. Cały świat grecki, ale to jest upadek, można powiedzieć, Aten. W demokracji zawsze są wybitne jednostki, zawsze są elity. I teraz mówię o drugim elemencie. Dużo ważniejsze niż rządy ludu, prawda, ten demos, który ma władać, są, jest pytanie o elity. Platon, wielki krytyk zresztą demokracji ateńskiej, znalazł naj, moim zdaniem najbardziej trafną, trafne sformułowanie. Powiedział tak, niektórzy nazywają ten ustrój demokracją, a tak naprawdę jest to arystokracja za, z aprobatą większości. Demokracja to, jest, to, to są rządy elit, które mają aprobatę większości. To jest klucz, który nas prowadzi do myślenia także o współczesnej wspólnocie politycznej. My nie oczekujmy, tak jak profesor Majchrowski w poprzednim panelu, na to, że w pewnym momencie naród, lud, demos się przebudzi, dodał spowodowany czynnikami materialnymi, prawda? Byt określa świadomość, lud się zbuntuje. Nie. Naszym zadaniem jest proponować pewne rozwiązania. Tym się zajmują elity, elity intelektualne. Mają coś proponować, a jeżeli to potem lud jakoś wesprze, elity i ich projekty uzyskają aprobatę większości, no to wtedy rzeczywiście mogą nastąpić pewne pozytywne zmiany. I jeszcze jedno słowo dodam, tutaj też profesor Roszkowski tego słowa użył. Mówiąc o wspólnocie politycznej, o trosce, o dobrze zorganizowaną wspólnotę polityczną, my mamy pewne pojęcie, które też zostało zafałszowane i też trzeba troszeczkę je wyczyścić, ale to jest pojęcie no, dla nas, szczególnie Polaków, bliskie, to jest pojęcie Rzeczypospolitej, czyli łacińskie słowo res publica. Proszę Państwa, res publica to jest, tak mówił Cyceron, to jest wspólna sprawa, o którą troszczymy się pospołu, połączeni równością praw i, i pożytkami płynącymi z życia we wspólnocie. To jest wspólna sprawa. To nie jest to, że ja mam mieć władzę, prawda, po coś tam. Nie, jest coś, co nas łączy, o co mamy się O co się wspólnie troszczymy, prawda? I mamy to robić w sposób mądry, roztropny. To jest idea, idea republiki. I moi przedmówcy także w poprzednim panelu i także tutaj pan wspominał, że jest kategoria dobra wspólnego. Kategoria dobra wspólnego nie jest kategorią demokratyczną, jest kategorią republikańską. Jeżeli państwo mówicie o demokracji, używacie tego pojęcia i coś tam wam się podoba, to dlatego, że myślicie w sposób republikański i dostrzegacie pewne pierwiastki republikańskie. A ja jestem od tego, żeby precyzować pojęcia i mówić o tym, żebyśmy, żebyśmy właśnie używali innych pojęć. Wtedy świat będzie nam się jawił jako bardziej rozumny.
A to jeszcze tylko powiedz, jak się czujesz. Jak się czujesz jeszcze powiedz w tej demokracji?
Słucham? Jak się czuję?
Tak, teraz. Mhm.
W jakiej demokracji? <laughs> Powtarzam, no ja, się, ja, ja nie widzę tej demokracji, widzę ją marginalnie, ona jest, prawda? Elementem demokratycznym w tym ustroju politycznym nie, nie są na przykład wybory demokratyczne. Proszę państwa, wybory są instytucją arystokratyczną. Wszystkie wybory polegają na tym, że wybieramy kogoś najlepszego pod pewnym względem. Aristoi to są najlepsi. Wybory są instytucją arystokratyczną. Pierwiastek demokratyczny polega na tym, że w wyborach mogą uczestniczyć no, wszyscy dorośli mieszkańcy, czyli cały lud, prawda? Ale nie wybory. W starożytnej Grecji jaki był, jaka była instytucja w demokracji ateńskiej wyłaniania urzędników państwowych? Prosta, najbardziej demokratyczna, można powiedzieć. Losowanie. Najbardziej sprawiedliwe to było i egalitarne, prawda, równościowe. Ale yy, nawet ta demokracja ateńska miała w sobie również instytucje arystokratyczne, bo bez nich się nie obędzie. No właśnie Perykles, wybierany przez kilkanaście lat na urząd stratega, głównodowodzącego. Stratega, prawda? Tutaj Ateńczycy mieli dobry, zdrowy rozsądek i mieli świadomość, że no nie można powierzyć odpowiedzialności za bezpieczeństwo państwa, państwa człowiekowi wybranemu na drodze losowania.